Czy Twoje miasto to dowód, że można połączyć rozwój z troską o środowisko? Jeśli tak, pokaż światu swoje miasto z klimatem. Jak? To proste. Zgłoś je do konkursu Miasto z klimatem, który zapewni mu promocję na skalę nie tylko krajową, ale i globalną. Zastanawiasz się, czy możesz wziąć w nim udział? Przekonaj się już teraz. Jeśli w Twoim mieście z sukcesem zrealizowano inwestycje, które wpłynęły na rozwój błękitnej i zielonej infrastruktury, w tym retencję wody, zrównoważony transport, gospodarkę w obiegu zamkniętym, zrównoważone budownictwo, wejdź na stronę www.konkursmiastosklimatem.pl, zapoznaj się z regulaminem, wypełnij wniosek konkursowy i złóż zgłoszenie w odpowiedniej kategorii. Miasto powyżej 100 tysięcy mieszkańców. Miasto do 100 tysięcy mieszkańców. Na zwycięzców czeka 10 nagród. Są to statuetki ministra klimatu. Tytuł Miasto z klimatem. Zgłoszenia przyjmujemy do 20 września 2020 roku. Nie czekaj, pokaż światu swoje miasto z klimatem.